Dzień dobry, witam wszystkich uczestników warsztatów terapii zajęciowej, tych, którzy chodzą na zajęcia obecnie, jak i zarówno tych, którzy jeszcze pozostają w domach. Dzisiaj mam dla Was taką propozycję na motorykę palców, tak żebyśmy się troszeczkę e, pobawili, po, po, porobili na drutach, ale drutów nie mamy, mamy za to nasze palce. I mam taką małą propozycję, zróbmy coś, co może być bransoletką, może być paskiem, no, taką, jaką macie wyobraźnię, możecie to wykorzystać. Zaczynamy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy włóczkę, może być jedna, ewentualnie, no ja sobie tutaj trzy złączyłam. Wy możecie sobie wziąć jedną grubą, albo różne kolorowe. No i no, nożyczki, no i oczywiście nasze palce. I to wszystko, co potrzebujemy. Łączymy nasze trzy włóczki. Postarajcie sobie, no wy możecie mieć jedną, możecie mieć więcej. Ja wzięłam sobie trzy różnokolorowe. Łączymy i tak jak mamy dłoń, wkładamy sobie tutaj do tyłu i przekładamy za tym palcem, tu z przodu, tu za palcem i prowadzimy z powrotem, ale teraz jest za palcem, przed palcem i za palcem. I ponawiamy do góry, czyli znowu za palcem, przed palcem i za palcem. I wracamy za palcem, przed palcem i za palcem. I teraz zaczynamy robić na drutach naszych, <laughs> czyli naszych dłoniach. Mniej więcej widzicie, że każdy z nich ma po dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I co robimy? Nasze włóczki, które żeśmy robili, zaczynamy bawić się palcami. Czyli bierzemy tą dolną naszą nitkę i przekładamy, o tak, zginamy nasz palec. Proszę, czekajcie, bo ja to tak zrobiłam, troszkę mi się tu nie udało. Jeszcze raz. Staramy się zgiąć palec, o, i przekładamy ją do tyłu. Bierzemy naszą dolną, przekładamy, zginamy palec i kładziemy ją do tyłu. Bierzemy dolną, zginamy palec i przekładamy. Bierzemy naszą dolną, zginamy palec i przekładamy. Upychamy, o, tak. I co robimy? Zaczynamy na nowo tkać, czyli przed palcem, za palcem, przed palcem, za palcem, przed palcem, za palcem, przed palcem, za palcem. Mamy znowu dwa i ponownie robimy. Dolną przekładamy O, tak. I to na każdym palcu. Palec przekładamy, proszę. I tu też. Upychamy. Tu już nam się zaczyna pomału robić. Z tyłu. Widzicie? O. I znowu bierzemy naszą włóczkę. Przed palcem, za palcem, przed palcem, za palcem. Przed palcem, za palcem, przed palcem, za palcem. Mamy znowu dwie. I ponawiamy. Znowu robimy. Tak, znowu dolna, zginamy palec, przekładamy. Zginamy palec, przekładamy. Zginamy palec, przekładamy. O. I upychamy. I znowu. No i proszę, mamy taki. Możecie zrobić bardzo długi, może to być pasek. Możecie zrobić więcej, łączyć je, zszyć. Ja po prostu zakończę go. No i może zrobimy taką małą bransoletkę. Możecie to robić z wstążeczek, z czego tam e, zechcecie. Bierzemy z naszego małego palca, nakładamy na ten palec. Wtedy mamy podobną sytuację, czyli dwa. Znowu przekładamy, o, i mamy jeden. Bierzemy ten jeden, który nam został, wkładamy na palec obok. Dolny bierzemy, przekładamy. Znowu bierzemy ten, wkładamy na nasz ostatni palec, przekładamy i mamy jakby zakończoną tą stronę. Teraz możemy, moi drodzy, to odciąć.
Proszę. Wtedy przekładacie to obcięte przez to oczko. No i możecie wziąć, związać z tą drugą. Jak widzicie, może to być, może, można zrobić pasek yy, do czegokolwiek. Można zrobić taką małą bransoletkę, czyli teraz można te dwa elementy z sobą. Tu mi troszkę nie wyszło na samym początku. Zaraz to wszystko poprzekładamy i zwiążemy. Możecie to obciąć. O. I proszę. I powstaje taka oto, może być bransoletka. No tutaj mi za duża wyszła, bo robiłam jako pasek, ale możecie sobie to zrobić. Chodzi o to, żeby troszkę popracować paluszkami, a jest tu troszkę wyginania. Proszę. Dziękuję bardzo.
Rzuć.